Cześć! Czy kara nałożona przez Urząd Ochrony Danych Osobowych może urosnąć? Dwa. Ile czasu ma UODO na rozpatrzenie skargi? I trzy. Retencja danych w praktyce, czyli jak długo można przechowywać dane dłużników. W skrócie zapraszam Cię na przegląd najważniejszych RODO aktualności z połowy ostatniego kwartału dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Gotowi? No to czas na RODO. Czy można wygrać z UODO? Można. Czy czasem może być to pyrrusowe zwycięstwo skutkujące koniecznością zapłaty wyższej kary finansowej? Może. Dzisiaj opowiem Ci o sprawie, która od lat rozgrzewa ekspertów od RODO. W tle milionowe kary, sądowe batalie i spory o login i hasło. Co takiego poszło nie tak i czego możemy się nauczyć na nie swoich błędach? Ale po kolei. Historia zaczyna się w dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy pewien sklep internetowy zgłasza do prezesa UODO naruszenie polegające na wycieku danych. Hakerzy uzyskują nieautoryzowany dostęp do bazy danych klientów sklepu. W wyniku tego incydentu wyciekają takie informacje jak imiona, nazwiska, adresy e-mail, numery telefonów, a w niektórych przypadkach także adresy zamieszkania i hasła. Dane te mogą zostać wykorzystane do różnego rodzaju oszustw, w tym phishingu i kradzieży tożsamości. W wyniku postępowania UODO nakłada karę ponad dwóch milionów, prawie trzech milionów złotych za naruszenie RODO, w tym za brak odpowiednich zabezpieczeń. Sąd administracyjny początkowo potwierdza decyzję, ale w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku N S A, czyli Naczelny Sąd Administracyjny, uchyla zarówno karę, jak i wcześniejsze orzeczenie. Czy to już koniec tego never-ending story? No, niestety nie, bo na tym historia się nie kończy. UODO wydaje nową decyzję, a kara, uwaga, rośnie do prawie czterech milionów złotych. Ostatecznie W S A, czyli Wojewódzki Sąd Administracyjny, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku ponownie podtrzymuje stanowisko prezesa UODO. Powód? Brak odpowiedniej analizy ryzyka i niewystarczające zabezpieczenie. Co ciekawe, sąd potwierdził, że podwyższenie kary było w pełni zgodne z przepisami RODO. A jakie wnioski płyną z tego RODO Newsa dla Ciebie i Twojej organizacji? Po pierwsze, analiza ryzyka to jeden z fundamentów ochrony danych. Nie wystarczy powiedzieć, że stosujemy zabezpieczenia. Musimy jeszcze udowodnić, że są one adekwatne, czyli odpowiednie do poziomu ryzyka. Brak przeprowadzenia odpowiedniej analizy ryzyka w sklepie internetowym był kluczowym argumentem UODO i sądów. Po drugie, Wygrana sądowa nie zawsze oznacza koniec sprawy. Historia tej firmy pokazuje, że procedura odwoławcza może być długa i skomplikowana, ale organ ochrony danych, taki jak UODO, ma możliwość ponownego wydania decyzji. Dlatego lepiej zainwestować w bezpieczeństwo niż liczyć na to, że kara zostanie uchylona. A co może pomóc Ci w takiej inwestycji w bezpieczeństwo? A na przykład nasza najnowsza turbopraktyczna książka RODOLOGIA. Zapraszam na krótką autopromocję. Jeśli odpowiadasz za ochronę danych osobowych w firmie czy urzędzie, to książka RODOLOGIA stanie się Twoim wsparciem, na które możesz liczyć na co dzień. Bez teoretyzowania, z gotowymi rozwiązaniami, które możesz od razu wdrożyć w swojej organizacji. Dzięki przejrzystym wskazówkom zaoszczędzisz czas i zyskasz pewność, że Twoja dokumentacja jest zgodna z RODO. Więcej na w w w kropka rodologia kropka com kropka p l. Wracamy do wniosków z ponownego nałożenia kary na e-sklep. Po trzecie, login i hasło to za mało. Ukarana firma polegała na podstawowym uwierzytelnianiu użytkowników za pomocą loginu i hasła. Ułatwiło to hakerom zadanie i sprawiło, że dostęp do danych był łatwiejszy. Wniosek: stosuj dodatkowe zabezpieczenia, takie jak dwuetapowa weryfikacja dwa F A. Przechodzimy do drugiego newsa. Czy Urząd Ochrony Danych może zwlekać z odpowiedzią na Twoją skargę tak długo, jak chce? Czy trzymiesięczny termin w RODO to tylko formalność i co uważa na ten temat Naczelny Sąd Administracyjny N S A? Posłuchaj. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku pewna osoba złożyła skargę do prezesa UODO na spółkę X, oskarżając ją o przetwarzanie danych osobowych bez podstawy prawnej i przekazanie ich ubezpieczeniowu, Ubezpieczeniowemu Funduszowi Gwarancyjny, Gwarancyjnemu U F G. Procedura, e, szybko nabrała tempa, ale równie szybko wpadła na zwolnione obroty. Wyjaśnienia, przedłużenia terminów, ponaglenia, a sprawa toczyła się dalej. W końcu obywatel wniósł skargę do sądu na przewlekłość postępowania Urzędu Ochrony Danych Osobowych. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku Wojewódzki Sąd Administracyjny uznał, że UODO działał przewlekle, ale nie z rażącym naruszeniem prawa. Skarżący otrzymał całe sto złotych zadośćuczynienia. Jednak we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku N S A uchylił ten wyrok, twierdząc, że trzymiesięczny, em, termin w RODO oznacza więcej niż tylko poinformowanie skarżącego o postępach danego postępowania. Oznacza to konieczność zakończenia sprawy w tym terminie, czyli wydania decyzji administracyjnej. No a co to oznacza dla Ciebie i Twojej organizacji? Po pierwsze, trzy miesiące to nie tylko papierowy termin. N S A jasno wskazał, że organ nadzorczy musi zakończyć sprawę w ciągu trzech miesięcy, a nie tylko poinformować skarżącego o tym, co się dzieje z jego skargą. Dla firm i osób nadzorujących zgodność z RODO to sygnał. Wasi klienci i inne osoby, których dane przetwarzacie, również nie będą czekać w nieskończoność. Im szybciej rozpatrzycie ich RODO wniosek, tym lepiej. Po drugie, nie ma równych i równiejszych. Masz prawo bronić się przed bezczynnością organu. Jeżeli urząd przeciąga postępowanie, możesz skorzystać z przepisów RODO i prawa administracyjnego, żeby wnieść skargę. N S A potwierdził, że takie działania mają podstawy prawne. Pamiętaj tylko, że urząd może formalnie wydłużyć termin prowadzenia postępowania w trybie prawa administracyjnego i pozwalają mu na to przepisy ustawy o ochronie danych osobowych, z których wynika, że prezes UODO, zawiadamiając strony o niezałatwieniu sprawy w terminie, jest zobowiązany też dodatkowo poinformować o stanie sprawy i mm, przeprowadzonych w jej toku czynnościach. Tylko problem w tym, że w tej akurat konkretnej omawianej sprawie prezes urzędu jednak tego nie zrobił. Ta sprawa to ważny krok w interpretacji RODO. Jeżeli kiedykolwiek poczujesz, że twoje prawa są ignorowane, no to działaj. Jak mówi stare porzekadło, czas to pieniądz, a w RODO szybkość działania to też mniejsze ryzyka dla ciebie i twoich danych. Przechodzimy do ostatniego, trzeciego newsa. Retencja danych w praktyce. Wyobraź sobie, że pewnego dnia dostajesz pismo od firmy windykacyjnej, która próbuje dochodzić od ciebie pieniędzy za umowę. I wszystko byłoby w porządku, gdyby nie jeden szczegół. Roszczenie przedawniło się już kilka ładnych lat temu, no bo w dwa tysiące szesnastym roku. No i pojawiło się ważne pytanie, czy firma mogła legalnie przetwarzać dane osobowe, żeby próbować odzyskać te pieniądze? Odpowiedź na to pytanie dał nam W S A w Warszawie w głośnej sprawie przeciwko decyzji prezesa Urzędu Ochrony Danych Osobowych. W skrócie, sprawa zaczęła się od skargi pewnego pana, którego dane były przetwarzane przez firmę, administratora danych. W jakim celu administrator przetwarzał te dane? Chodziło o dochodzenie należności z umowy sprzed ponad dekady. Prezes UODO stwierdził, że dalsze przetwarzanie danych tej osoby nie miało podstawy prawnej, no bo brakowało prawnie uzasadnionego interesu. Administrator i procesor, swoją drogą, który również brał udział w tym całym postępowaniu, odwołali się od tej decyzji, ale W S A w Warszawie podtrzymał stanowisko prezesa UODO.
No a co to oznacza dla Ciebie i Twojej organizacji? Pierwszy wniosek. Szczególnie w windykacji czas to pieniądz. Przeprowadzając windykację przeterminowanych należności, administratorzy danych narażają się na karę RODO. W takiej sytuacji nie ma już prawnie uzasadnionego interesu, na który można by się było powołać. Wniosek numer dwa. Retencja danych musi być jasno określona. Okres przechowywania danych powinien być wyrażony konkretnie datą, liczbą lat, czy miesięcy, tygodni albo jakimś kryterium, które nie budzi wątpliwości, na przykład kryterium działania, wycofania zgody na przetwarzanie danych osobowych. No, nie wyobrażam sobie stosowania zasad retencji w firmie czy urzędzie, gdzie nie został nawet określony na papierze okres, po jakim dane powinny być usuwane. I właśnie w tej konkretnej sprawie brak jasnego terminu retencji był kolejnym problemem. No i wniosek numer trzy. Zasada zgodności z prawem to podstawa. Przetwarzanie danych musi być zgodne z prawem od samego początku do końca. Nawet jeżeli masz słuszne intencje i chcesz dochodzić tego, co ci się należy, to nie możesz tego robić, jeśli nie spełniasz żadnej przesłanki legalności przetwarzania danych osobowych. Naruszenie tej zasady nawet przy próbie dochodzenia roszczeń może skutkować sankcjami od UODO, a to już coś, czego każdy przedsiębiorca czy urzędnik woli uniknąć. Podsumowując, po pierwsze, lepiej zapobiegać niż leczyć. Dlatego bardziej opłaci Ci się inwestycja w bezpieczeństwo danych niż w spory sądowe z Urzędem Ochrony Danych. Nie musisz wydawać od razu milionów. Wystarczy kilkaset złotych i twarda, praktyczna wiedza z naszej książki RODOLOGIA, do której link znajdziesz w opisie tego odcinka. Po drugie, szczególnie w windykacji czas to pieniądz. Przeprowadzając windykację przeterminowanych należności, narażasz się dodatkowo na karę RODO. Nie polecam, lepiej tego nie robić. Po trzecie, nie ma równych i równiejszych. Masz prawo bronić się przed bezczynnością Urzędu o Ochrony Danych Osobowych i każdego innego urzędu. No jeżeli ta instytucja przeciąga postępowanie, możesz skorzystać z przepisów RODO i prawa administracyjnego, żeby wnieść skargę. Po czwarte, koniecznie podziel się w komentarzach swoimi doświadczeniami z wdrażania zasad retencji danych osobowych. Jakie masz największe sukcesy i porażki w walce o skuteczne usuwanie danych po ustaniu ich daty ważności? A po piąte, jeśli chcesz być na, bieżąco z naszymi RODO Newsami, zasubskrybuj nasz kanał. Tutaj na dole masz przycisk do subskrypcji i kliknij w dzwoneczek. Z nami najważniejsze RODO aktualności i wnioski z nich, z nich płynące na pewno Cię nie ominą. Dzięki, do zobaczenia. Cześć.